Większość ludzi myśli, że negocjacje to domena prawników, dyrektorów i rekinów biznesu. Ale prawda jest taka, że negocjujesz codziennie. Z partnerem, z szefem, z dzieckiem, a nawet ze samym sobą. Chris Voss, były negocjator FBI do spraw zakładników, pokazuje, że najlepsze techniki nie pochodzą ze sal konferencyjnych. One rodzą się tam, gdzie stawką jest ludzkie życie, a błąd może kosztować wszystko. Ta książka to przewodnik po prawdziwej komunikacji, gdzie emocje grają pierwsze skrzypce, a słowa to tylko narzędzia. W tym filmie przeprowadzę Cię przez 7 kluczowych idei z książki Negocjuj, jakby od tego zależało Twoje życie. Zobaczysz, jak słuchać, jak zadawać pytania, jak prowadzić rozmowę, by druga strona czuła, ten człowiek mnie rozumie. Dlaczego klasyczne negocjacje nie działają? Negocjacje w FBI to nie szkolna lekcja, to walka o życie. Pierwsza poważna akcja w Harlemie nauczyła mnie jednej prawdy. Ludzie nie są racjonalni. Standardowe modele negocjacji zakładają, że druga strona chce porozumienia. To mit. Człowiek w kryzysie działa pod wpływem emocji, lęku i chaosu, a nie kalkulacji. Musisz umieć zrozumieć te emocje, zanim zaczniesz mówić o warunkach umowy. To była chwila, kiedy zmieniłem podejście. Negocjacje to przede wszystkim psychologia. Bez emocjonalnego połączenia nie ma żadnej szansy na prawdziwe porozumienie. W negocjacjach nie chodzi o to, by dużo mówić, lecz by dobrze słuchać. Ludzie chcą być usłyszani i zrozumiani. To buduje most do ich myśli. Zacząłem stosować technikę zwierciadła. Powtarzanie ostatnich słów rozmówcy spokojnie i uważnie. To sprawia, że druga strona czuje się wysłuchana i chętniej otwiera się na dialog. Nie wciskaj swojej racji, daj przestrzeń na ich emocje i myśli, nawet jeśli brzmią chaotycznie. Słuchanie z intencją zrozumienia to klucz, który otwiera drzwi do współpracy. Pamiętaj, to nie słowa przekonują, lecz poczucie, że jesteś naprawdę obecny. Etykietowanie emocji. Nazywaj uczucia, by rozbroić napięcie. Zamiast walczyć z emocjami, naucz się je nazywać. To zaskakująco proste, ale skuteczne. Kiedy powiesz, wydajesz się sfrustrowany, druga strona czuje, że ją rozumiesz. To zdejmuje ciężar ukrywania uczuć i buduje zaufanie, które jest fundamentem negocjacji. Nie zgaduj, mów tylko to, co widzisz i słyszysz. Szczerość ma wielką moc. Etykietowanie pomaga zmienić agresję lub opór w współpracę i otwartość. To jak pokazywanie lustra, w którym druga osoba widzi swoje emocje inaczej.
Dzięki temu napięcie opada, a rozmowa zyskuje nowy, konstruktywny wymiar. Moc słowa nie. Dlaczego warto dać drugiej stronie kontrolę? Paradoksalnie ludzie czują się bezpieczniej, mówiąc nie niż tak. Czy to zły moment, by porozmawiać? To pytanie, które pozwala im się wycofać bez strachu. W negocjacjach nie wymuszaj zgody. Daj przestrzeń na odmowę i usłysz prawdziwe obawy. To właśnie w nie kryją się ukryte potrzeby, które możesz potem zaspokoić. Pozwalając na nie, pokazujesz szacunek i dajesz kontrolę. To buduje relacje. Nie traktuj nie jako porażki, lecz jako drzwi do dalszej rozmowy i zrozumienia. W praktyce nie jest początkiem prawdziwego dialogu, a nie końcem negocjacji. Zadawaj pytania, które kierują rozmowę. Zamiast osądzać i wymagać odpowiedzi, pytaj otwarcie i z ciekawością. Jak możemy rozwiązać ten problem? To otwiera pole do współpracy, a nie konfliktu. Unikaj pytań dlaczego, które mogą brzmieć oskarżycielsko i wywołać opór. Dobre pytania sprawiają, że druga strona zaczyna myśleć i sama szuka rozwiązań. To buduje poczucie partnerstwa i daje ci kontrolę bez narzucania swojej woli. Pytania to narzędzia lidera, które zmieniają rozmowę z walki w współpracę. Opanuj tę sztukę, a negocjacje przestaną być polem bitwy, a staną się dialogiem. Jak zdobyć prawdziwe potwierdzenie? Ludzie często mówią masz rację, by szybko zakończyć dyskusję, nie będąc szczerzy. Prawdziwe potwierdzenie to to prawda. Wyrażenie, które pokazuje autentyczne zrozumienie. Twoim celem jest tworzenie opowieści, która rezonuje z ich doświadczeniem i uczuciami. Nie wymuszaj zgody. Buduj warunki, by chcieli sami powiedzieć to prawda. To pokazuje, że jesteś po ich stronie i szanujesz ich perspektywę. To prawda to moment, w którym negocjacje stają się partnerstwem, a nie walką. Wtedy masz największą siłę, bo działasz na podstawie prawdziwego porozumienia. Czarne łabędzie. Odkryj to, co niewidoczne i zmień przebieg negocjacji. Najważniejsze fakty w negocjacjach często kryją się w tym, czego nikt nie mówi. To mogą być ukryte potrzeby, obawy lub motywacje, które decydują o wyniku rozmowy.
Twoim zadaniem jest uważne słuchanie, zadawanie pytań i obserwacja szczegółów. Kiedy znajdziesz czarnego łabędzia, zyskujesz przewagę, która zmienia zasady gry. Nie jest to magia, lecz efekt cierpliwości, empatii i skupienia się na drugiej osobie. Czarne łabędzie pojawiają się nieoczekiwanie, ale trzeba być na nie gotowym. Ich odkrycie pozwala prowadzić negocjacje w sposób, którego przeciwnik się nie spodziewa. Negocjacje to nie technika, to sposób bycia. To, czego nauczył mnie Chris Voss, to nie tylko zestaw technik i trików. To zupełnie nowe podejście do rozmowy w pracy, w domu, na ulicy. Negocjacje nie są grą, w której chodzi o wygraną. To proces budowania porozumienia. I nie musisz być byłym agentem FBI, żeby robić to dobrze. Wystarczy zacząć od słuchania. Zacznij dziś. Powtórz ostatnie słowa rozmówcy, nazwij emocje, zapytaj, co o tym sądzą. Małe rzeczy robią ogromną różnicę, jeśli robisz je świadomie i z szacunkiem. Bo negocjacje to nie walka. To sztuka prowadzenia ludzi do decyzji, która zmienia wszystko.